Spędzam z córką całe dnie. Urodziła się na początku pandemii, więc praktycznie cały rok z nikim się nie spotkałam. Jest mi bardzo trudno z tym wszystkim, co ciężkie w macierzyństwie. Dzięki aplikacji z Maluchem znalazłam warsztaty dla mam z małymi dziećmi organizowane zaraz koło mnie za rogiem. Poszłam i poznałam inne mamy, które mają podobne problemy jak ja. Teraz spotykamy się regularnie i to jest ogromna zmiana w moim życiu.
Mieszkamy w małej miejscowości, gdzie nie ma żłobka. Ostatnio koleżanka z dużego miasta powiedziała mi, że jej dwulatek ma w żłobku ceramikę, rytmikę, angielski. Cieszę się, że spędzam czas z dziećmi w domu, ale też boli mnie, że nie zapewniam im dobrego rozwoju. Na szczęście na grupie na Facebooku ktoś ostatnio polecił aplikację z maluchem i dzięki temu zapisałam się na gordonki z synem. Dobrze się bawimy, a ja mam poczucie, że wyrównuję jego szanse na dobry start w życiu.
Po urodzeniu dziecka nie chciałam wracać na etat. Zawsze lubiłam uczyć innych i pomyślałam, że to może dobry pomysł na biznes. Jednak nie wiedziałam, jak dotrzeć do moich klientów, nie mam dużych budżetów. Na szczęście trafiłam na aplikację z maluchem. Tam w łatwy sposób i niskim kosztem mogę dotrzeć do potencjalnych odbiorców moich wydarzeń i szkoleń. To ogromne wsparcie na start biznesu.
Aplikacja z maluchem powstała po to, aby wspierać rodziców w codziennych wyzwaniach związanych z opieką nad dziećmi. Chcemy pomóc mamom pokonać poczucie osamotnienia w rodzicielstwie poprzez oferowanie zajęć i warsztatów z ich najbliższej okolicy. Chcemy ułatwić rodzicom kreatywne i ciekawe planowanie czasu. Dodatkowo umożliwić rozpowszechnianie wydarzeń, które sami organizują oraz zaoferować skorzystanie ze specjalnych ofert przygotowanych dla nich przez partnerów naszego projektu. I wreszcie chcemy rodzinom z małych miejscowości oraz wsi ułatwić dostęp do ciekawej oferty edukacyjnej i zajęć online. W Fundacji Rodzic w Mieście od czterech lat działamy na rzecz rodziców małych dzieci. Same jesteśmy mamami i dobrze znamy ich problemy. Mierzymy się z nimi w prowadzonych projektach, platformach online, warsztatach i badaniach. Jesteśmy blisko naszej grupy odbiorców i posiadamy odpowiednie kanały dotarcia do nich. Nasza społeczność liczy obecnie piętnaście tysięcy rodziców i naszym celem jest ograniczenie wykluczenia społecznego rodziców z małymi dziećmi. Aplikacja z maluchem odpowiada na tę potrzebę.